Witajcie, przyjaciele. Marzec, zapewne domyślacie się, co teraz powiem. Jadę na Daytonę. Motocykl spakowany. E, niestety pasażerka nie może w tym roku ze mną jechać, więc mam jedno wolne miejsce. Co z tym zrobić? Co z tym zrobić? A, już wiem. Biorę Szczerbatka. Szczerbatek w trasie. Przyleciał do mnie z Polski. Objechał już tam kawał Europy. Anglia, Francja, Hiszpania, Belgia, Polska, Niemcy, Czechy, wręcz bym powiedział Czechosłowacja. Długo by wymieniać, no ale szkoda taśmy filmowej. W każdym razie teraz przyjechał do Ameryki. Welcome to America. I jedziemy razem na Daytonę. Prawdziwy biker wygląda tak.